Witam. Dzień dobry.
Siema.
O k***a. Duo z Random Bruce T V. No way! No way! Ej, lecimy Ekosem. Lecimy Ekosem jak kiedyś. Panowie, poproszę o no way na czacie. No way na czacie poproszę. Nie, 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 nie sprzedaj postaci, nie sprzedaj postaci S T F K. Dobra, trzeba tutaj stimeoutować użytkowników. Moderacja, proszę działać. Zróbcie to z Random Bruce'em, co zrobiliście z papieżem Franciszkiem. Dobra, timeoutuję cię, gościu. Nice tryhard w szachy przed turniejem będzie kompromitacja. I tak będzie. Eee, proszę się ogarnąć, użytkowniku. Kurwa, jak mam to stimeoutować? To nie da się. Trzy razy ją stimeoutowałem, znaczy tego użytkownika. Wykrzyknik, nuke, sto, sto, klub. Spokojnie, ja mam, ja mam narzędzia. A, sorry, miałem alerty wyłączone. Już yy, wrzucam.
H two Pアンダーバーエムエーエムエムゼロエヌゼットゼットダルはちズオティドブラパノウィエゴットスレミジアスツウィドルローズカズローズポチナミージェボールニーグロージシールドゥービーオージェーユーパウターザンローズポチナミージェボールニー。
Rozpoczynamy, nie ma, nie ma jebalni. Tak, tak, zrozumiałem. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, muszę was timeoutować. Dobra, duo z Bruce'em nie miał dobry pomysł. Eee, ogarnijcie się, ogarnijcie się, proszę was. Kurwa, to jest inna pasta. To jest sekcja teraz. <laughs> Zjeb... Proszę, proszę, proszę się ogarnąć. <laughs> Nie no, ty jesteś wali. Nie, dobra, panowie, ja kurwa daję emote only, nie? Daję emote only.
ベンジアンダーバーはっぴゃくきゅうじゅうダルテンズルイレザレナーテグラスクナミットジーナデュオ Z ガーバー。
Nie gram Renatą na mizie, nie gram Renatą, nie gram za pieniądze, nie gram za pieniądze postaciami. Nie gram, nie gram, powiedziałem, powiedziałem to już wcześniej, nie gram, nie gram. Czemu jest japoński? Bo jest za... Może choba zagram. Ej, Kikson!
Elo.
Dzięki ślicznie. Cześć, Elowina. Wiem, że papież nie żyje. Dobra, usuwam ten emote only off. Puszczę sera? Ta, puszczę. Nie, no dobra, ja nie mogę grać z Bruce'em chyba. Dobra, nie puszczę sera, nie puszczę sera. Zapomniałem, że ja mam zbugowanego tego. O, kurwa. Sylas. Niedobrze. Wziąć piorun? Ej, piorun teraz zbufowany chyba, co? Wolne słowa jest ty no Niemcu, stąd że nas jak w trzydziestym dziewiątym nazisto. Co ty? Dobra. Jaki papież? No papież kurwa nie żyje, no. No normalnie papież nie żyje. Papieża nie znasz? Taki co w Watykanie siedzi. Mógłbyś czytać, czytam cały czas, tylko są widzowie X N a, to są widzowie X N a. Co on gada, ten Warus? Ty, dawno nie było tego. Dawno nie było lolka, co? Pojebane. Hej, dzień dobry, dzień dobry, cześć. Ja jestem na Discordzie. Jak będzie chciał Bruce się odbotować, to się odbotuję. Dawno, dawno nie było duska, dawno nie było duska. Nie ofasz mi? Kurczę, żałuję, że gram piorun. Ej, kiedy ja ostatnio w Lola grałem? Chłopie, z piętnaście lat temu. A, kategoria LeaguOfLegends. A, już jest kategoria, dobra, dziękuję. Exarna, dziękuję ślicznie.
L O J B.
O, nice. Close, prawie.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Aha.
Hejka.
Hejka. Dzień dobry. Im, Imsue. Pierwsza krew, stary!
Co zrobiłeś papieżowi po ojcu?
Janek, witam poszukiwanego za kontakty z małoletnimi. Kurwa. A co jeśli niewidzenie podstawionych figur będzie jak w LoL z C S-ami?
Hejka.
Siemano, cześć, hej! Jakiś inny mikrofon masz ogólnie.
Zaraz zobaczę.
A nie, jednak dobry chyba.
Dobry mam czy nie?
Kurwa, nie wiem, chyba dobry.
A co słabo mnie słychać?
Nie, dobrze, teraz. No ale po co flaszujesz, kolego? Kurczę, straciłem krypy na midzie. Ja ale, ale się odjebało.
Kurwa, nie spaliłem, nie spaliłem potki.
Ale się odjebało, co? O tym bocie.
Nie mogę w trafić.
Proszę, proszę, żeby on stracił, bo to jest jedna szansa teraz.
Siema.
J G Div.
Nie ma many?
Fizowaty to jest! Pierdolę, to jest fizowaty w ogóle, kurwa! Teraz zauważyłem. Dobra, to trzeba się skupić. Wygrywam na tego C-wordzika. No to ciekawe skąd wiedział, ciekawe skąd wiedział. Kondomany. A na karmę grasz, ale akcja. Mega chill później, co?
Nie straj, dzięki.
Spróbuj mnie oszukać, a po prostu cofnę czas.
Źle stajmowałem. Kurwa mać, fu. Ja nie wiem, no ja nie mogę tego W dobrze użyć na nią, na tą karmę.
Uważaj. Damy radę?
Nie ma flasha.
Ja to nie Bozeda. Dobra, niech se zabija ten. Dobra, S F F. Ja żartuję, żartuję, gramy, kur... gramy, gramy. Na fizowatego nie możemy bać. Jak wygra fizowaty, to się zastanowię nad jego banem. Go, lecimy. Nie, a ta k***ka, ta k***ka, no widziała, widziała na drugim monitorze, co się dzieje z Zedem. Podeszła do niego, podeszła do niego. Graj normalnie? No powinienem grać normalnie, ale...
No ja w miarę wygrywam linię, jest okej.
To git, git, my to, my, my to wygrywamy w lejcie, my to wygrywamy w lejcie raczej. W sensie Zed jest na pewno trolem, ale nie oddaję, nie. Weźmy jakiegoś Drake'a może.
jeden trzy na fizowatego X D D.
Nie na fizowatego, na tego, kurwa nowy s-, s-, człowieku, jak on snajpi przecież. Że to jest snajper, to jest snajper.
Ty, kurwa, miałem buta. Tak cicho muzyczka.
Zon to przyszłość.
No tak cicho muzykę słyszę.
On się odpierdala. Spokojnie, mega chill, mega chill. Proszę, nie custom z znajomymi? To nie custom z znajomymi. To nie jest custom, powtarzam, to nie jest custom.
Fejkowałem, że idę do, do krzaka, szybko przydaszuję tu.
Pany noob.
A, ma to warto coś.
Nie ma many, nie ma many! Free kill. Eee, to są takie noby.
Mm. <laughs> Egzekucja chociaż, no.
O, git, git, lepsze to niż killek.
Nie ma kilka.
Pamiętaj, pamiętaj, late game, late game. To już nie jest zwykła gra. To jest walka honor. Free game.
Walka o honor? Jaki honor?
No fizowatego.
I co dlaczego? To jest kurwa walka, walka kurwa z Menelem za garażami.
Ta osoba...
Kurwa, czy wygrasz, czy przegrasz, to to nie jest żaden honor z nim.
No w sumie to prawda. Trochę cię reluje, nie? Trochę cię reluje.
Dzisiaj stan psychy? Zależy o co pytasz. Jeśli chodzi o Twitch chat, to tak dziewięć na dziesięć, czyli dobry.
Niesamowite.
Ale jeśli chodzi o gry komputerowe, to trzy na dziesięć. Jeśli pytasz o szachy, to jestem w dołku psychicznym. Więc zależy o co pytasz. Przegrałem od wczoraj ponad sto pięćdziesiąt oczek w szachy i to jest mój najgorszy wynik od kurwa, kiedy gram w szachy, no.
Katapultę. Jest dobrze, jest dobrze. Wziąłem katapultę, wziąłem katapultę. Ale ja widziałem, że dzisiaj grasz. Trochę, trochę mental, nie?
Tak, tak, mental, no mental.
Build na Ekosa teraz.
Wiesz co, no bo grałem na Hindusa i miałem lepszą pozycję, wygrywałem, ale mi skliknąłem wieżę, że zamiast wymienić to wieżę przed wieżę dałem i go ładnie poprosiłem o remis kilka razy i mnie osrał.
No ta, co ty gadasz, że będzie ten?
No ale miałem lepszą pozycję, ta, tak wiesz, taki sportowy fair play. No i okej, nie zgodził się, poddałem partię i coś we mnie kurwa pękło, nie? I tak mi psycha siadła, że zacząłem grać partia za partią i trollować.
Nie wziąłem tej katapulty?
Na trzeci dzień na dziesięć, dlatego banujesz ludzi. No, banuję śmietników, no. Mać.
Co tak, jak mam dobry humor, to nie mogę jakiegoś debila zbanować?
Milion osób na topie niestety. No ale to już widzisz.
Nie poddam się, dopóki tego nie naprawię.
Atakuję bota, atakuję bota.
Dawałeś unbanol? Chciałem się z ludźmi dogadać, no.
To my tworzymy przyszłość.
Mhm.
Po prostu chciałem się z ludźmi dogadać, dlatego dałem unbanol, nie? No nie pykło.
Ej, ale nie chcę w tą. Czy grałem Last Epoch? Chwilę grałem. Nie mam czasu na Last Epoch. Jestem zapracowany. Fajny ten poszek szybki? No spoko jest, spoko jest. Ja sobie wkręcam, że każdego dnia będę kurwa grał w szachy i trenował do turnieju. Do tego nie gram w inne gry.
Nie, to ja po prostu chcę mieć sztamę ze wszystkimi ludźmi, wszystkich odbanowałem.
No kurwa, on wszystko trafia ten zjeb!
No to nie... Yy...
Ale słabo gram.
Nie oglądaj się za siebie.
Ja zginąłem, Bruce, uciekaj. W sensie... No lepiej od niej chyba. Kurczę no.
Gaena Kiriwi.
Ładnie, close nawet.
O kurwa, dobra.
Ale ładnie, ładnie. Nice try.
Dzięki. Szakaro, dzięki za siedemnaście miesięcy. Ziemniaczki, fryteczki lecie.
Gdzie jest Slayprox? Powiedz, kiedy on będzie, że mogę tego chujego streama oglądać. Chłop potrzebuje drugiego człowieka, żeby się nie nudzić w internecie. Kto to mówi? No ja, ja, <laughs> ja się nie nudzę.
<laughs> Okej. Ja teraz tak szczajem, jak sobie słuchałem tego dia- dialogu.
Kurwa, zróbmy coś w tej grze. Ja muszę iść bota, ja muszę iść bota. I go bot. Jestem trochę turbo useless, jak mam być cztery.
Mam T P K.
Nie tepuj, idź side'em. Cały czas side. Na koniec zginę na midzie, to będzie z***cie.
Wygraną? No miałem wygraną równą, nie? Dobrą pozycję miałem. Nie miałem przegranej, o.
Co za dzika, głupia. No niestety, ja zginę za tylko katapultę. A za falę też mogę umrzeć. Dobra, git, git, git.
Secik.
A, jeszcze kwiaty.
Nie wiem, jakiś wart, cokolwiek.
The troll. Nie tepuj, nie tepuj! It's lost! Podbiegam!
Miareczka?
Nice, trollowali.
Ja pójdę side'em. Potem tę dwójkę. Ja nie mam czalka. Słuchaj, to, że ja...
Je... Ale serio my nie zabijamy tego.
To, że ja zagram milion gier w Lola, to nie znaczy, że ja Challengera wbiję. Tak jakby w każdej grze jest jakaś bariera, którą nie pokonasz spam, spamem gierek, tylko no pracowaniem nad umiejętnościami. No.
Napisałem, że w szachach jestem giga chuj. A za wolno, za wolno zapamiętuję rzeczy. A dodatkowo nie widzę rzeczy podstawionych troszeczkę. Znaczy w sumie, no teraz na pewno idzie milion razy lepiej. W głowie przynajmniej jest ułożone grać te szachy. Ja liczę, że tak do końca roku, jak będę grał w te szachy, no takie tysiąc dwieście będzie wbite.
tysiąc dwieście to jest takie fajne elo. Sam próbuję i chciałbym mieć tyle.
Ale no jak, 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 jak patrzę, jak patrzę z, z, z perspektywy obserwatora te gry, jak one wyglądają na, na, na tym twoim poziomie, no to jednak to jest poziom. I że ja mam też, ja mam trzysta pięćdziesiąt, to to jest, to jest tragedia.
Wiesz co, różnica między twoim a moim poziomem jest takim, że no, na moim rzadko ktoś podstawia tak chamsko w jednym. Zdarza się, ale rzadko.
Nie no, cały czas podstawiają.
Ale to znaczy w jakiejś tam kombinacji, nie? Typu, że po wybiciu tu, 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 tu podwala, nie? To, to, to tak.
Nie, nie, nie. To po wybiciu tu, tu podwala. <coughs>
No dobra, ale na twoim elo podwalają, że po prostu w jednym ruchu, tak po prostu. Oddajesz du dupę, czaisz.
Nie, po prostu mega słaby poziom się udaje. Mimo wszystko. I jakby z roli, z roli spektatora. Ale jak gram, to mi się wyłącza wszystko, co, co, co jestem w stanie myśleć. Ale dzisiaj spróbuję.
Dobrze, nie mej, to se mnie wyzywaj, no dużo mi to k***a różnicę zrobi w mojej obecnej sytuacji.
Dobra. Sie siedź na stadzie, wygrywam tę gierkę. Siedź na stadzie, wygrywam tę gierkę. Jesteś mega silny. Jak karma się grupuje, to my mamy w***ane. Uwaga, bo Drake jest za czterdzieści sekund, to oni tam będą, be, be, będą być. Dobra, fizowate trollu jak zawsze. Mam Drake'a za darmo. Weźmy tę dwójkę, weźmy tę dwójkę, weźmy tę dwójkę najpierw. Może rąk nie mam do szachów, ale...
Bywa, ty kupił se konto, czy on gra na tym diamencie?
No, grę, no to diament to jest... A.
Ty. Jaki ja nie są, ty, ja nie zrobiłem tej wieży, nie wiem.
Ty kupiłeś konto, czy grasz na tym diamencie?
To ja?
No.
Czemu? Hmm.
Mamy to? Mamy to. Dobra, back. Let them.
Eksen, dzięki za szesnaście miesięcy, ziemniaczki, fryteczki dla ciebie.
I ole.
Ja mogę tepnąć.
Warda mieli. Nie kliknąłem czerwonego trinketa, ku...
Ty strollowałem.
No ale ja... O! Dobra, jest git, ja mam czapę. Na jakimś cudem dwa itemy się udało zrobić. Dwa i pół nawet. Dobra, y, stay side, stay side. Jak jest objective, to pamiętaj, że jak ich nie mam na pewno, to będą się do ciebie. Dobra, mega chill. Nie możecie walczyć. Back, back, back. Zajdźcie. Kajsa, Kajsa, Kajsa wychodzi z bazy. Wygrywaliśmy tę gierkę, znaczy wygry, wygraliśmy już. Wiesz co może być dobre? Tak chyba tego może, nie może kupić, nie? Do tarcz. Z może.
Tam?
Kurwa, co oni robią?
Kupuj czas, ja puszuję. Może wezmę grę nawet.
O kurwa. Nice. Ładnie zagrał ten. Z Z. Super zagrał. No i co, fizowaty? Fizowaty! Śmigus dyngus chyba jest kurwa, będę przez Bruce'a na ciebie. Tu na ciebie! No i muszę mieć kamerkę, zajebiście.
To my tworzymy przyszłość.
Bot wygrał ci gierkę, coś pier... Nie, co chłop, chłopca gada. Idź se konto fizowata załóż. Oj.
No, no, niech te kupi tak nie?
O kurwa, zginęliśmy. Stary, stary, on robi pamięci do konta, które, do, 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 do osoby, która nie istniała. Dobra, jest okej, minuta. Inhib nie otwarty, niestety nie zrobiliśmy chyba, a mogłem go bić. Mogłem bić tego inhiba, mogłem go bić. O, Random Bruce T V. Fajnie.
Tak jakby, no nie wiem, gonią mnie pół mapy już ci ludzie.
Yy, czekaj, jak się nazywa ten item? Bo ja, ja go spinguję, ja go spinguję, jak, jak się nazywa? Kurwa. Gdzie ten item do tarcz? Serpent. O, dobra, nice, ma go. Good game Z, let's go.
Idźcie barona.
Idziemy, idziemy. Tylko się... A nie ma zoni. Ale no, na pewno nie może być sam wtedy.
Kurwa, no. Drewnem jestem.
A też jestem. Tylko że muszę do bazy cofać.
Nie wiem, no. Dwa razy Q zmisowałem.
Znajdź sobie jakąś serię gierek, którą będziesz, będziesz ogrywał, stary. Dawaj, dawaj solsy wszystkie. To tylko, że będzie oglądał, nie będzie się zdenerwował w tej jebanej Lidze Legend. Wszystkie solsy ogrywaj.
Nie. Kiedyś próbowałem, ale jedynka mi się Tak nie spodobała, że nie mogłem znieść jedynki.
Za jedynka ogólnie. Jak pierwszy raz zobaczyłem jedynkę, też myślałem, że jest gównem, ale im, im dalej, tym lepiej.
Moja, moje ulubione...
Tyler w mniej niż rok zdobył tysiąc elo w szachach?
Mo...
No tak, no ale to, to tak samo można powiedzieć, że nie wiem, na przykład jakaś osoba jest mądrzejsza od ciebie, albo bardziej ma predyspozycję do grania w inne gry. No, no oczywiście tak. Oczywiście tak.
Najbardziej lubię Dark Souls trzy, moja ulubiona część chyba.
Niektórzy grają w Lola piętnaście lat i nie są w stanie wbić nic więcej niż jakiegoś gówno rangę, no. Ja też tego nie rozumiem. Ja nie umiem? Aha. Musiałem, takie C C dostał, że... O kurwa. Chyba zginął. No i fajnie, Bruce, fajnie. Bot skierował.
Mam nadzieję, że Fizowaty jeszcze posnajpił, to może wrócę do Mastera i nawet mental mi wróci.
Haha, dobrze, dobrze.
Może znowu będę miał motywację do Lola i przy okazji wróci w szachach.
Dobra, fizowaty, weź tam, weź, pociągaj se. Masz. Nie, czekaj, to jest tak. Jak, jak to jest? Jakoś tak? Nie, czekaj, co ja gadam? O, tak chyba było. Ty, mi się wydawało, że ja skrzynkę dostałem ogólnie. Jak mam być szczery.
Ja dzisiaj otworzyłem dziesięć skrzynek.
O! Dwie skrzynki. Predys- to, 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 jest, to jest wróżba na szachy. Skrzynia. Totem. Oj, oj, oj.
Jaksionek, w ogóle dziękuję, nie wiem czy podziękowałem Jaksionek, to jest za pięt...
Oj, oj, oj.
Jaksionek, dzięki za piętnaście miesięcy. Ziemniaczki, fryteczki lecie.
Ta ikona będzie od, odzwierciedlała dzisiejszy dzień.
Bardzo dziękuję.
Uuu, tajemniczy. Dobra, roluję skina. I uwaga! Stary! Diablik Fizz! Totem z podziemi i martwy kartus. To tak jak twoja kariera szachowa. Nie, nie, do końca roku tysiąc dwieście jest wbijane, serio. Chyba że mi się znudzą te szachy.